Witam was wszystkich, z tej strony Mar Ek, witam na moim kanale. Jak widzicie, o, tu jest, włączamy se streama i chyba nagrywamy teraz na żywo, tak mi się zdaje. Zaraz wejdziemy na moje konto. No, jest aktualnie na żywo. Więc witam was wszystkich. Z tej strony Mar Ek. Um, um, mm. Dobra, koniec tych wygłupów. E, jesteśmy teraz na żywo, tak jak n- zobaczyłem. Ktoś nas znowu ogląda, więc pozdrawiam cię właśnie, drogi widzu. Em, em, coś tutaj nie działa. Spróbuję szybko to naprawić. Się właśnie tego obawiam, że coś nie zadziała. Mhm. Włączamy gierkę.